Tata zadecydowała, że jest za Polakami Hulą i Murańką, a przed Tomaszem Pilchem. A zatem Stefan Hula i Klemens Murańka już na pewno w czołowej dziesiątce tego konkursu, ale Polacy daleko niestety od podium.
A na podium na pewno stanie Timon Pascal Kahofer. No duża niespodzianka. Ale my już zaczynamy walkę o zwycięstwo. Martin Hamann, Niemiec, wczoraj zwyciężył. Jak będzie dzisiaj? Leci wysoko i daleko! Ależ daleko pofrunął. No, upadek już tutaj w tej strefie, w której nie straci punktów. No to najdalszy skok weekendu, sto trzydzieści siedem i pół metra. Zatem jeśli chodzi o letnie skoki w Wiśle, to wyrównanie rekordu. Tyle skoczył tutaj dziesięć lat temu Jure Sinkovec. A Hamann tak znakomicie kończy weekend. sto trzydzieści siedem i pół metra. No, zgłasza akces, jeśli chodzi o Puchar Świata. Wiadomo, że jeszcze trochę do zimy się może zmienić, ale zwykle kto jest mocny we wrześniu, ten i dobrze otwiera Puchar Świata. Niższe noty, tutaj szesnastki, ale przecież odległość robi swoje. Wiatr też nie był jakoś bardzo mocny. siedem i sześć dziesiątych punktu zabrane i wyraźne prowadzenie Niemca.